O, jakie spotkanie. Magda Jethon z Tomkiem Terlikowskim. Powszechny Dzień y, Życzliwości.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Była pani dyrektor trzeciego programu Polskiego Radia i oczywiście o Trójce musimy porozmawiać.
Ale nie tylko, bo to nie jest koniec mojego, mojej pracy zawodowej.
Nie, nie tylko. Nie, nie oczywiście, no, naturalnie, że tak, ale jednak w weekend zdarzyło się wokół Trójki kolejne wydarzenie. No musiała pani obserwować to, co się tam działo.
Tak.
I, i Wojtka Manna, który wyszedł do protestujących. Jak długo Wojtek Mann popracuje jeszcze w trzecim programie Polskiego Radia? Kiedy go wyrzucą? Człowiek, instytucja, tru-, trudno go wyrzucić bardzo, ale
Tego nikt nie wie, ale oczywiście Wojtek kończył pracę, więc nie miał innej możliwości, musiał wychodzić.
<laughs> musiał wyjść.
Pewnie by też wyszedł, ale trzeba od razu powiedzieć, żeby mu nie zaszkodzić, że to nie była jakaś ostentacja, tylko po prostu skończył pracę, skończył audycję, wyszedł i trafił na ten fantastyczny tłum naszych słuchaczy.
Mhm. Ale to ja się zapytam w takim razie tak troszkę bardziej ogólnie, tak może troszkę bardziej prowokacyjnie. Ja zawsze od, od wielu lat, nie, nie od momentu, kiedy PiS przejął władzę, tylko od wielu lat, mówię, że nie ma czegoś takiego w Polsce jak media publiczne. Są media państwowe, które są kontrolowane całkowicie przez państwo. Pan Kurski nie jest pierwszym politykiem, który zarządza mediami państwowymi w Polsce, bo przed nim też byli politycy, którzy zarządzali mediami. I, i media w Polsce, te tak zwane publiczne, zawsze miały wypełniać misję nałożoną im przez państwo, czy to w postaci Sejmu, czy Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, w której zasiadali politycy. Więc co się zmieniło? Dlaczego nagle teraz jesteśmy tacy oburzeni?
Pozwolę się nie zgodzić, tylko że mamy mało czasu, żeby to wytłumaczyć.
Bardzo proszę.
Ja mogę mówić wyłącznie na przykładzie y, Trójki i Polskiego Radia.
Mhm.
Y, Owszem, zawsze wybory władz do mediów publicznych no, nie były wolne od y, pewnych politycznych wyborów.
Nie, no proszę powiedzieć wprost, zawsze politycy decydowali, kto ma rządzić radiem, polskim radiem, skoro mówimy o polskim radiu.
Tak. Tak, ale nie było takich nacisków. Mogę to powiedzieć jako dyrektorka, która ani razu do niczego nie została przyciśnięta.
Mhm.
I jest oczywiście ogromna różnica między tym, co było kiedyś, gdzie serwisanci byli przyzwyczajeni, że rzetelnie wykonują swój zawód, i teraz, jak to chcą również robić rzetelnie, nagle się okazuje, że inaczej ma ta rzetelność wyglądać. No, nigdy wcześniej nie słyszałam o tym w wolnej Polsce, żeby przychodziło rozporządzenie, że nie wolno o czymś mówić, że Andrzej Wajda jednak może nie jest wybitnym reżyserem, należy mówić tylko, że to jest reżyser, a nie wybitny.
Choćby z wczoraj z, z protestu przyszła instrukcja do serwisów, że nie wolno mówić o tym, że jest pikieta. Pikieta trwa dwie godziny, ludzie widzą to, jest transmisja jakaś na żywo w innym medium, a Trójka się nawet nie zająknie o tym, że coś takiego jest. Ja rozumiem, że to byłoby nie na rękę zarządowi, ale jest wiele takich sytuacji, które nie są na rękę, a jednak się mówi. Podam taki przykład, że jak zostałam pierwszy raz dyrektorką, to pokazała się taka informacja w jakimś medium, że zarząd, który mnie powołał, jest nielegalnie wybrany i prawdopodobnie, jak to się potwierdzi, yy, okaże się, że również dyrekcja jest nielegalnie, no i yy, prawdopodobnie trzeba będzie odwołać yy, dyrekcję.
Mhm. Mhm.
I to zostało powiedziane w serwisie w Trójce.
Mhm.
I ja dostałam tę depeszę i nie przyszło mi do głowy, żeby powiedzieć: przemilczcie, nie mówcie, nie prowokujcie, ciszej, tak?
Mhm.
No w ogóle mi to do głowy nie przyszło. To zostało parę, parę razy w ciągu dnia powiedziane na antenie Trójki.
Ale dobrze, ale ja pamiętam na przykład taką sytuację sławną, ja obserwowałem pracę korespondentów zagranicznych, publicznych mediów bardzo długo i wiele razy. I pamiętam taką sytuację, jak Zieloni rządzili w mediach, Zieloni, czyli P S L, rządziło w mediach i, <laughs> i pamiętam, jak przyjechał bardzo ważny polityk P S L-u do Waszyngtonu i trzeba, chodziło o to, żeby pokazać, że on tam jest przyjmowany absolutnie przez najwyższe szczeble władzy. W związku z tym ówczesny korespondent T V P sfilmował tegoż polityka, jak idzie z teczką wzdłuż płotu Białego Domu, no i, po, i, i było tam zdanie, padło, że proszę bardzo, bardzo ważne rozmowy tego polityka w Waszyngtonie, bo to zwykłe kłamstwo. Znaczy, rozumie pani, przychodził pod płotem Białego Domu.
Mhm. No oczywiście
No to, to, to czym to się różni od tego, co się teraz robi w telewizji, no?
były takie zabawne historie. Rzeczywiście w, na przestrzeni, no nie, nie, chwileczkę, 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 chwileczkę.
To, a, a, to są zabawne. Ale jak nie mówi się o pikiecie pod trójką, to nie jest zabawa. To jest, to jest, to jest dyktatura. A tamto to było zabawne.
Nie, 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 nie. Nigdy nie było tak, że y, nagle przyjeżdża do obiektu na Myśliwieckiej prawnik i y, osoba, która jest podpadnięta, dostaje telefon, że za godzinę będzie spotkanie i teraz ma trzy możliwości.
Mhm.
Albo bije się w pierś, że rzeczywiście postąpiła źle, bo wchodzący prawnik, nie, nie dyrektor, nie kierownik redakcji, tylko prawnik, mówi, że y, działa pani na szkodę spółki.
Mhm.
I teraz ta osoba, jak się bije w piersi, mówi, że już więcej nie będzie, no to jest uratowana. Jeżeli trochę się stawia i mówi, no zaraz, ale ja nic takiego nie robię, to dostaje naganę, a jak się bardziej stawia, to zostaje wyrzucony. No tak i Damian Kwiek właśnie po takiej rozmowie y, został wyrzucony. No to jednak ta opowieść o, o polityku P S L-u nijak się ma do tego. Chodzi też o klimat, jaki jest w zespole, o to zastraszanie, o to, że no chociażby jeszcze taka sprawa, spotkanie z panią prezes. Nigdy wcześniej byłam na wielu spotkaniach, ja czterdzieści lat pracowałam w Trójce i wielu prezesów różne wprowadzało obyczaje, różne rzeczy mówili do nas, ale nikt nie krzyczał.
Nikt nie wchodził na zebranie, nie darł się tak, że nie wiadomo w ogóle o co chodzi. A to było takie zebranie, zresztą nie jedno, gdzie pani prezes po prostu krzyczy, mówi, a potem daje komunikat do jaru niezgodny z prawdą. No po prostu, a na, jest nagranie tego ostatniego spotkania. Bardzo jestem ciekawa, jak to się skończy, chociaż się obawiam, że y, ani słuchacze, ani pracownicy Trójki niczego nie wywalczą.
Mhm.
Niestety, przykro mi. Jedyna rzecz, jaka może się wydarzyć, moim zdaniem, to jest odwołanie pani prezes. Ale to sprawy nie załatwia, bo przyjdzie ktoś inny i będzie podobnie postępował.
Czy jedyną metodą na to, no, zanim się zapytam o to, to się zapytam o coś innego. Czy kiedyś PiS odda władzę? No to się stanie, prędzej czy później. I wówczas wymieni, wymieni się też szefostwo y, Trójki, Polskiego Radia i tak dalej. Czy wówczas, wówczas będziemy mieli do czynienia z taką wahadłem w drugą stronę, będziemy przechodzić rzeź tych wszystkich dziennikarzy, którzy przeszli, przyszli do mediów publicznych teraz?
Przyczyną tego wszystkiego jest zła ustawa medialna.
Przyczyną tego wszystkiego jest przekonanie, że państwo może media robić.
Myśmy parę lat temu,
To jest, to jest praprzyczyna.
tak, parę lat temu myśmy w Trójce przy pomocy bardzo dobrej, znanej kancelarii napisali ustawę, w której zawarliśmy takie sformułowania, takie pomysły, które uniemożliwiają naciski takie bezpośrednie politykom. Ale nie było klimatu, nikt nie był zainteresowany taką ustawą. Wtedy zresztą przy władzy była Platforma. Ta ustawa jest. Mam ją osobiście w domu, w szufladzie i nie tylko ja, jeszcze parę osób to pisało.
Mhm.
Jeżeli taka ustawa wejdzie w życie, rozsądna, to jest szansa, że nie będzie tego przechyłu, bo to oczywiście też jest niedobre.
Mhm.
Chociaż jak mówię, myśmy bardziej mieli pretensje do Platformy nie o to, że robi naciski, bo w radiu nie było takich nacisków, proszę mi wierzyć, tylko o to, że się w ogóle nami nie, nie interesuje, że nas... Był przecież taki moment, przepraszam, ja zostałam odwołana z dyrektora wtedy, kiedy rządziła Platforma, a powstała w mediach publicznych cicha koalicja S L D PiS.
Dobrze, ale... Mhm.
I nic Platforma z tym nie zrobiła. PiS nas wyrzucał, bo Trójka była wtedy pod skrzydłami PiSu.
Znaczy winą Platformy jest to, że no, nie, nie, inne słowo mi nie przychodzi do głowy, ale olała po prostu te media kompletnie. I nic z nimi nie zrobiła.
Tak.
Mogli zrobić wszystko. Mogli je wyprostować, mogli je zabrać politykom spod... Z, znaczy oddać własną władzę w tych mediach i je, je zreformować. Niczego nie zrobiła. Ale też się zastanawiam, czy to nie jest tak, że w tych mediach nie było takich nacisków, dlatego że no właśnie dlatego, że większość dziennikarzy, którzy pracowali wtedy za czasów Platformy w mediach, no miało poglądy mniej lub bardziej bliskie Platformie. W związku z tym to, że na przykład w czasie kampanii prezydenckiej media publiczne będą dość przyjazne wobec prezydenta Komorowskiego, było jasne z założenia, no bo dziennikarze mieli takie poglądy, jakie mieli. No nie było tam wielu fanów Dudy, kandydata Dudy w mediach publicznych.
Wie pan co, trudno mi powiedzieć, ilu było, ale na pewno było, dlatego że w Trójce absolutnie są osoby, z-, którzy są zwolennikami PiSu. Ja o tym doskonale wiedziałam i myślę, że gdyby tu przyszli, to by mogli przysiąc, że nigdy w życiu nie naciskałam ich w żadnej sprawie i prowadzili programy i rozmawiali tak, jak uważali, że jest rzetelnie, uczciwie i swobodnie. A mogę jeszcze powiedzieć taką rzecz. Niedawno dowiedziałam się z portalu OKO press, że Radio Wnet z, z Krzysztofem Skowrońskim otrzymało jakieś dotacje od państwa, od jakiegoś ministerstwa za czasów Platformy.
Mhm. Mhm.
Wyobraża sobie pan, że ja dziś, robiąc swój portal, zwracam się do rządu PiSu i oni mi dają pieniądze na robienie tego portalu.
Mhm.
sto czterdzieści tysięcy. A jednak Platforma to zrobiła, dała mu te pieniądze.
Mhm. To prawda, to się nie da, nie da się tego podważy-, pod-, podważyć.
Prawda?
A propos portalu, który pani robi, dlaczego jest tak, że słyszeliśmy na przykład o problemach OKO press, który nie ma pieniędzy, kończą, kończą się pieniądze. Dlaczego jest tak, że prawica w czasach, kiedy nie rządziła, te prawicowe media jakoś funkcjonowały i oni dali radę przytrzymać te trudne czasy dla siebie i doczekać czasów, kiedy jest im dużo prościej, łatwiej i przyjemniej, a te media, no nie wiem jak je na-, nie, nieprawicowe, nie wiem jak je nazwać, mają taki gigantyczny problem i większość z nich pewnie nie przeżyje najbliższego roku bez wsparcia państwa.
Mhm. No ja myślę, że to dlatego, że prawica jest bardziej e, zjednoczona, e, bardziej wobec siebie e, przyjazna i empatyczna. E, myślę, chociaż nie mogę tego powiedzieć, bo dokładnie nie wiem, ale chyba te media prawicowe istniały dzięki skokom, w każdym razie w, w dużej mierze.
Mhm.
E, tutaj z tej strony nie ma takiego.
A nie ma jakichś biznesów dużych, które by wsparły media opozycyjne teraz?
Dzisiaj się wszyscy, no bo też Platforma nie robiła takich czystek, nie, nie zachowywała się tak brutalnie, jak dzisiaj się zachowuje PiS. Dlatego jeżeli ja spotykam jakiegoś biznesmena, on mi mówi, jestem po waszej stronie, czy ja chcę, chciałbym wam dać, ale ja nie mogę tego zrobić, bo się boję, że mi przyjdzie Ziobro i coś zrobi, że ktoś mi przyśle urząd jakiś skarbowy albo coś. Po prostu polski biznes boi się pomagać komuś innemu, kto nie jest związany z PiSem. To nie chodzi o, o Koduj, tylko po prostu w ogóle, jeżeli ktoś jest w jakiejś opozycji, a właściwie media zawsze powinny być w opozycji, bo zawsze powinny kontrolować rząd.
Mhm. Mhm.
A mimo to yy, biznesmeni boją się yy, pomagać.
A czy pani portal przeżyje następny rok? Czy jak, jaka jest...
Nie wiem, czy przeżyje, to się okaże. Staramy się, żeby był przyzwoity, yy, żeby był rzetelny. Yy, robimy wszystko w tym kierunku. Być może, że uda nam się yy, już niebawem yy, no, zamieszczać jakieś reklamy. Yy, Ciągle się ten nasz portal rozwija, koduj dwadzieścia cztery kropka p l.
Mhm.
Mogę powiedzieć, że takie szczytowe nasze sytuacje czy wejścia są przy wywiadach, które zrobiłam i one nieraz osiągają do stu dwudziestu tysięcy odsłon, więc to nie jest tak źle.
To, to jest dobry wynik bardzo.
To jest, no więc dlatego myślę, że jednak jakieś szanse ma, tym bardziej, że wiele osób mówi, że mamy bardzo dobry, mówiąc nieładnie, content, czyli to, co jest w środku, na poziomie.
Ale czy... Mhm.
Mam wielu świetnych autorów i na pewno ten content nie jest byle jaki.
Słyszę też takie opinie, że to są takie opinie speców od internetu, nie, bez, bez zabarwienia ideologicznego, że osoby, które czytają w internecie o y, liberałowie, no jakkolwiek ich nazwiemy, o ludzie, którzy są w opozycji wobec obecnej władzy, którzy czytają treści w internecie, dużo mniej chętnie płacą za nie niż osoby o poglądach konserwatywnych czy, osoby, czy o poglądach bliskich PiSowi. Czy jest, jest, jest taki fenomen w internecie? Bo też zastanawiam się, bo pani wspomniała o biznesmenach, no ale może sposobem na przykład na finansowanie takich mediów jak Koduj dwadzieścia cztery jest szukanie mikrowpłat. Może ludzie się powinni zrzucać na, płacąc jakieś pieniądze.
Myślę, że tak, tylko że często tak jest.
Po dziesięć złotych.
My dlatego, y, ja sama nagrałam taki apel do naszych czytelników y, z prośbą o wpłaty. To oczywiście nie jest przyjemne, nie jest zręczne proszenie o pieniądze.
Mhm.
No jesteśmy zmuszeni, ale często tak jest, że ludzie uważają, to może ten ktoś, ten drugi mój sąsiad, to on zapłaci, a ja tam może kiedyś tam. Ale jakieś wpłaty są, z tym, że to nie są, nie jest na takim poziomie, nie są one na takim poziomie, żeby to nam pozwoliło rzeczywiście przeżyć.
To samo Piotrek Pacewicz z OKO press to samo mówi, że ludzie nie chcą wpłacać i że bardzo mało pieniędzy wpłynęło. Może ludzie nie czują takiego zagrożenia. Może nie, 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 nie ma takiego przekonania, jakie niektóre osoby z opozycji budują, że właśnie się kończy wolność słowa w Polsce i, i trzeba...
To nawet nie chodzi o wolność słowa. Ja powiem, dlaczego myśmy powstali. Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo zachwiały się proporcje między normalnymi mediami, że tak to nazwę, a tymi, którzy służą rządowi.
A norm...
W momencie, kiedy rząd zagarnął media publiczne, to ta równowaga bardzo się zmieniła. Uważamy, że dla przeciwwagi musimy budować media niezależne. Proszę zwrócić uwagę, jak dużo było tych prawicowych mediów. One nie miały nawet takich nakładów, te tygodniki do rzeczy czy w, w sieci.
Spadają im nakłady według najnowszych danych.
Ale tak, ale widzi pan, bardzo wiele ludzi nie czyta w ogóle ani tych, ani tych gazet, ale widzi okładki.
Mhm.
Wchodząc do sklepu widzą i teraz jak y, widzą ciągle y, agresywne okładki y, przeciwko, y, nie wiem, w czasie kampanii przeciwko Komorowskiemu, na każdej okładce był wykrzywiony i okropny, No to jak mogą potem na niego głosować? To jest taka, to takie przekazywanie podprogowe. Uważam, że my powinniśmy...
Ale wie pani, to samo te media prawicowe mówiły o tym, że Trójka radiowa, T V P, Gazeta Wyborcza i tak dalej, wszyscy podprogowo przekazują informacje. Znaczy, no, te same gazety...
To jest oszczerstwo.
Oni, oni...
Ja zgadzam się, no jak mówię, nie mogę odpowiadać za żadne media, ale mogę tylko mówić o Trójce.
Mhm.
Jeżeli ktoś tak mówi, to niech da jakikolwiek dowód. Czy u nas kiedykolwiek było tak na naszej antenie, żeby pokazywać jedną stronę konfliktu? Nigdy. Zawsze dla przeciwwagi pokazywaliśmy wszystkie tygodniki. Często słuchacze pisali, po co wy tego tam cytujecie jakieś w sieci, czy pokazujecie gościa niedzielnego. Myśmy to zawsze robili, bardzo pilnowaliśmy, naprawdę po aptekarsku, żeby pokazywać dwie strony konfliktu. Więc absolutnie nie mam sobie nic do zarzucenia, że Trójka była robiona bardzo rzetelnie.
Czy s-, słucha pani Trójki teraz czasami?
Czasami słucham, ale czasami nie mogę wytrzymać i może to jest dziwne. Tak jak się spodziewałam, że będą jakieś naciski polityczne, to to, to mnie też boli, ale dużo bardziej boli mnie język. Myśmy zawsze przywiązywali wagę do czystego języka.
A w sensie język, w sensie poprawności po prostu.
Oczywiście każdy, kto tak, każdy, kto mówi na żywo, zawsze z-, może zrobić jakiś błąd, ale u nas zawsze było tak w Trójce, że jak ktoś zrobił błąd, to wiedział, że go zrobił.
Tak.
A w tej chwili odnoszę wrażenie, że nowi redaktorzy, którzy przyszli, nawet nie mają pojęcia, że mówią niezbyt po polsku, chociaż strasznie podkreślają swój patriotyzm. Wydaje mi się to obłudne bardzo i, i bardzo mnie to jakoś tak denerwuje.
Pani Magdo, trzymam kciuki za Trójkę, trzymam kciuki za Koduj dwadzieścia cztery, bo każde medium jest potrzebne. Ja nie lubię, jak jakiekolwiek medium się przewraca w Polsce. Więc trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Do widzenia panu.
A my zapraszamy już kolejnego gościa.